Spokojnie, kochaneczku, zamiana.
Alarm!
No i po cichu.
Stać, policja!
Nigdy nie goni się babci po schodach.
Zatrzymać ją!
Do zobaczenia na śniadaniu, panowie. Zatrzymać się natychmiast!
Tu radiowóz dwa, staruszka jedzie w stronę mostku. Przyspieszamy.
Mostku? Jeszcze zobaczycie, dziadkowa turboszałwia.
Serio? Pani dzierga tu? Podczas przesłuchania?
A gdzie lepiej? Ciepło, spokojnie i chłopakom marzną barki.
Nam?
Proszę bardzo, jeszcze ciepło.
No to papa.
Zatrzymać ją! Do widzenia!
No chodźcie, ptaszki, chodźcie.
Hamuj! Hamuj!
Co jest grane? Za szybko, panowie, a ja muszę lecieć.
Hej! Stój! Proszę pani, kierownica jest z tyłu!
Autopilot kochanieńki trzyma pas jak złoto.
Ale pani jedzie tyłem, to niebezpieczne.
Spokojnie, trzeba tylko trzymać ręce zajęte.
Co pani robi?
Przymiarkę.
Czapka?